Cześć, witam. Dzisiaj na sprzedaż Honda Deauville 650, motocykl zarejestrowany, ubezpieczony z 99 roku. Wspaniały, jeżeli chodzi o swoją historię turystyczną. Motocykl naprawdę, który pokonuje kilometry, przebieg dla tego motocykla to jest bez znaczenia, czy on ma 50, czy 100, czy 150 tysięcy. Silnik naprawdę jest tutaj mega pancerny, jak to każdy silnik Hondy z tamtych lat. Napęd oczywiście na wał kardana, więc bezobsługowo. Pamiętaj, żeby co tam 2-5 lat powiedzmy wymienić w nim olej. Chyba że naprawdę kręcicie duże przebiegi, no to co 20 tysięcy zajrzeć do tego kardana, zmienić ten olej. I motocykl bezobsługowy, bezproblemowy, głupoto dosłownie odporny. Egzemplarz, który tutaj mamy, to odkupiono od pana z okolic pomorskich. Pan po prostu zakupił nowy motocykl, a ten stary postanowił nam odsprzedać. Motocykl fajnie wyposażony, bo ma jakieś gadżety założone, ma wysoką turystyczną szybę, którą tutaj widzimy. Mamy tutaj takie handlebary na rączki, które świetnie chronią przed wiatrem dłonie. Tu mamy dołożone znowu takie jakieś osłony na nogi, które chronią przed wiatrem stopy. Tu jakieś dodatkowe oświetlenie. Przy okazji widzimy, że crashpad jest lekko tutaj zadrapany. Motocykl, jeżeli chodzi o powłokę lakierniczą, jest fabrycznej powłoce lakierniczej, nigdy nie był wcześniej malowany. Naklejki, nie naklejki, wszystko jest tutaj fabryczne. Dołożony jakiś akcesoryjny kufer, standardowe kufry boczne. Z gadżetów jeszcze tutaj mamy, pan zostawił uchwyt na telefon. Mamy tutaj element, który nam pokazuje godzinę, ładowanie i chyba temperaturę zewnętrzną motocykla, powietrza. Tu mamy gniazdo USB dołożone z jakimiś ładowareczkami do telefonu, czyli wszystko, jeżeli chcemy się gdzieś wybrać na jakąś przygodę dłuższą, no to ten motocykl posiada dosłownie wszystko. Co tutaj więcej opowiadać? No, jedziemy powolutku, pokazuję Wam każdy element. Wyższa, podwyższana szyba chroniąca przed wiatrem, szyba oryginalna Hondy, bo widać nawet po tej naklejce. Tu jakieś mamy zadrapanie na lustereczku. Jedziemy w dół tego motocykla. Zawieszenie suchuteńkie, nie ma żadnych tutaj pękniętych pyłowych uszczelniaczy, żadnego wycieku płynu z zawieszenia przedniego. Tarcze hamulcowe no są idealne, słuchajcie, dosłownie. Dosłownie są idealne. Lagi nigdy nie były malowane. Ten motor nie był odświeżany. Jakieś takie, słuchajcie, brzydsze elementy, no może gdzieś tu na feldze widzicie takie drobne, takie kropeczki już wynikające z wieku. No, słuchajcie, motor ma 26 lat, więc zawsze coś tam będzie. Tutaj mamy kolektor bardzo błyszczący. Pan mówi, że dbał, polerował sobie ten kolektor, żeby przyciągać oko, no bo naprawdę w Devilkach spotkać taki kolektor nie jest to łatwy tematem.
Jedziemy wyżej, co tutaj ja zauważę. Czyste przełączniki, zobaczcie, no nic nie powycierane. A, bo nie wspomniałem, motor ma 17, 18 tysięcy przebiegu i ten przebieg, słuchajcie, jest w cepiku, bo ja go sprawdziłem też przed dokonaniem zakupu tego motocykla. Motor pojawił się w Polsce jakieś 8 lat temu z przebiegiem 8 tysięcy. No i jego historia skrupulatnie w Polsce wzrasta, także możecie go zweryfikować bez żadnego problemu w cepiku. Czy ten przebieg jest realny, czy nie. Macie cepik i tam go po prostu weryfikujcie. Tu mamy jakieś takie, widzicie, ryskę jakąś tutaj. A nie, to nie jest ryska, to można zmyć. Tu jest drobna ryseczka na boczku kufra i jedziemy dalej. Tutaj mocowanie do kamerki, tu jest jakieś oświetlenie dołożone i tu kabel też jest do tylniego kufra, widzicie, popuszczony, czyli te oświetlenie w kufrze też jest pewnie, służy jako stop. Tu mamy zadrapanie na powłoce kufra, oczywiście napęd na wał kardana, naklejeczka nawet fabryczna tam się jeszcze uchowała na tym kardanie. Tu też takie coś mamy. Tutaj może mamy większe jakieś takich wizualnych zadrapań, bo tu mamy wizualne zadrapanie i tu mamy, widzicie, takie, no jest to pęknięcie. Chociaż czekajcie, jest to od spodu przez pana podklejone, ale jest takie, no widać strukturę pęknięcia. No i chyba było to wszystko na tym motocyklu, które możemy spotkać. Tutaj jakiś taki drobny odprysk, no ale myślę, że na motocykl, który ma 26 lat i nie był nigdy lakierowany, jest w powłoce lakierniczej oryginalnej, no to chyba bardzo duży atut. Ta tarcza również w fajnym stanie. Czysty motocykl. No motocykl cenę też ma, słuchajcie, no jest to motocykl, który kupujemy poniżej 10 tysięcy złotych, więc myślę, że to są dobrze wydane pieniądze na taki motocykl jak ten. Silnik jest naprawdę pancerną jednostką, która według mnie nigdy Wam się nie zepsuje. Naprawdę trzeba być już upartym albo naprawdę mocno się postarać, żeby móc zakatować tą jednostkę. Tutaj może jedynie co to <laughs> tak naprawdę motor, który jest pozbawiony wad, jakiś może regulator napięcia może w historii Wam się zepsuć, może pompka paliwa, ale silnik i całe tutaj oprzyrządowanie tego motocykla mechaniczne jest naprawdę w tym Devilu niezniszczalne, jak i w następnym egzemplarzu, tym już wtryskowym T700 jest to identyczna historia. Po prostu stworzone są te motocykle po to, żeby jeździły, a nie po to, żeby odwiedzały mechanika. Teraz tak, co odpalimy, pokażemy. Jeden kluczyk do stacyjki, dwa klucze do kufra. No i jedziemy. No i zagadał od pierwszego strzała.
To normalnie nie mryga, o teraz zobaczcie, bo to tylko kamerka nie łapie i mryga. Pokazuję Wam ładowanie 14,6. Też fajny, fajny dowód na to, że to ładowanie jest i można w każdej chwili sobie je kontrolować podczas jazdy, tam rzutem oka, czy wszystko jest tak jak powinno. Dla mnie to by denerwowało, bo bym pewno za często tam na to zaglądał, ale nie ja tu decyduję, poprzedni właściciel założył, więc ja tylko reklamuję to, co jest na tym motocyklu. Motocykl oczywiście możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy takiego kuriera, który przewozi każdy motocykl w każdy region Polski, niezależnie od ilości kilometrów. Transport takiego motocykla to koszt 700 zł. Wpłacacie nam zaliczkę na konto powiedzmy 1000 zł. My motocykl umawiamy kuriera, pakujemy motocykl, motocykl do Was dojeżdża. Oczywiście to nie jest z dnia na dzień, że przyjeżdża kurier i zabiera jeden motocykl i pędzi 700 km, bo czasami takie są wymagania klienta, że on myśli, że jak zadzwoni, to kurier za 700 zł jedzie w 700 km w jedną stronę, 700 km w drugą stronę, żeby zawieźć motocykl. No nie, nie, nie. Po prostu umawiamy kuriera i w przeciągu tam 10 dni ten motocykl do Was przyjeżdża. Oczywiście istnieje u nas system ratalny. Nasz kolega Roman i koleżanka Kamila ten system ratalny dla Was załatwią bez żadnego problemu, bez wychodzenia z domu tak naprawdę. Jednym konkretnym telefonem, 5 minut rozmowy i tej weryfikacji i kredyt jest załatwiony na ten motocykl. Co więcej, motocykl dzisiaj spotkacie na platformie Otomoto, jak i na OLX-ie. Polecam Otomoto tylko dlatego, że tam jest 35 bardzo szczegółowych zdjęć, więc w wyszukiwarce wbijcie otomoto.pl, miejscowość Iława Warmińsko-Mazurskie, bo tam się mieścimy i tego NTV-a czy tego Devila 650 tam znajdziecie. Oczywiście jeśli będzie aktualny. Pod filmikiem tym tutaj, który teraz aktualnie robimy, znajdzie się link do ogłoszenia, klikniecie w ten link, on Wam się otworzy, to znaczy, że ogłoszenie jest aktualne, nie musicie dalej jakby szukać i wtedy możecie sobie ten motocykl całkowicie tam zweryfikować, obejrzeć. Teraz tak, no sprawdzimy podstawowe rzeczy. Światełka włączymy, długie się zapala, trąbi, o Jezu, trąba to jest, słuchajcie, tutaj niemiłosierna w tym motorze, już widzę, hałasuje cholernie. Jest to, dobra, zgasimy, co tam jeszcze, te światełka chyba się tu zapala, tak, i tu się gasi, zapala, gasi, no i dwa razy go pięknie chodzi, trzyma, zobaczcie, obroty tak naprawdę na 1000. Pamiętajcie, ten motor nie ma chodzić na 700, na 600, na 500 obrotów, tylko tak jak książka manualka napisała, tak jak producenci Hondy przewidzieli, czyli ten 1000 ma być przekroczony. Każda obroty poniżej tego 1000 no nie są wskazane. No, wiem, że my mamy inne zdanie na ten temat, ale myślę, że ten, co zaprojektował, raczej tutaj powinien być wzorem dla nas, a nie jego poprawiać.
Dobra, zgasimy. Co jeszcze pokażę tutaj chyba, jak kufry się otwierają, bo to też może być ciekawe. Czyli tutaj tym kluczykiem z tyłu otwieramy kufer i tu mamy wszystkie zamki na miejscu, nic nie jest wyłamane, wykruszone. Zamykamy i historia identyczna jest z tej strony, czyli wszystko na miejscu, również zamki się otwierają. Pod siedzenie już nie będę zaglądał, co tam jest, bo nie mam drugiej ręki. O, trzeba mocno dopchnąć. Drugiej ręki, żeby móc to kanapę jednocześnie otworzyć i podnieść, ale jest wszystko tak, jak powinno. Także jeżeli szukacie takiego NTV 650 w bordowym, nie czerwonym, to jest bordowe, wiśniowe malowanie, zapraszam do miejscowości Iława. Motor jest w fabrycznym malowaniu, jest zarejestrowany, jest opłacony, no i jest całkowicie sprawny. Kufry, nie kufry, wszystko jest tutaj tak jak należy, więc myślę, że tylko wymiana oleju na sezon i motocyklem można się naprawdę tutaj cieszyć. Pokazałem Wam zarówno wszystkie wady, jak i zalety tego motocykla. Wady to chyba te ryski, które ja zauważyłem. Jeśli jakieś nie założyłem, no to sorry. Nie rozbieram motocykla na części pierwsze. O, tu jeszcze jakąś tak, o widzicie, tu takie mamy jeszcze jako pajączka. O, więc od razu go pokazuję. A i z tej strony tak samo. To słuchajcie, to jest efekt może montażu jakoś, czegoś, bo tutaj też taką ryskę spotkamy, więc myślę, że wszystko uwzględniłem, co możliwe. Także serdecznie zapraszam, 500 134 533, Deauville 650, 99 rok, 17-18 tysięcy przebiegu. Dzięki, pozdrawiam, cześć. 500 134 533, Sylwmoto Iława.